Witam, elo, cześć!
Siemanko.
W dziewiątym odcinku
Gimby znają.
Dzisiaj przedstawimy grę, o którą od jakiegoś czasu prosiliście w komentarzach. Jakoś mnie to zresztą nie dziwi, no bo w końcu Metin dwa to M M O dla typowego gimba.
Z I Q szympansa.
Nie no dobra, spokojnie, żartowałem. Metin to zajebista gra, o ile oczywiście macie i lubicie
Żółte papiery. Ładować se na talerz.
kupsko z
Tupska.
No dobra.
Zaczynamy!
Załącz Metina.
Metin dwa miał swoje pięć minut jakieś pięć sześć lat temu, za czasów, kiedy ja byłem jeszcze
Małym słodkim gimbem z małym słodkim pindolkiem.
Generalnie no wówczas w takie M M O jak Lineage dwa czy World of Warcraft. No i szczerze powiedziawszy, gardziłem Metinem z całego serca. Wkurzało mnie, że dzieciaki zamiast tracić swój cenny czas na jakieś bardziej skomplikowane, rozwijające mózg gry, siedziały i jerały się jakimś tam swoim wojem na pięćdziesiątym levelu.
Załącz Metina.
Lecz muszę przyznać, że przy Tibi Metin wypada nieziemsko. Ale co tam w ogóle się robi w tym Mamy do wyboru chyba cztery klasy postaci, jest jakiś tam wojak, który może robić za tankera, magik, jakiś demon czy chuj co, no i oczywiście coś na zasadzie skrytobójcy bądź łucznika.
Sretinie?
Wbijamy expa napalając tysiące mobków, a za każdy level dostajemy jakieś tam staty. Oczywiście, jak w każdym M M O, naszym celem jest zrobienie postaci na dwumiliardowym levelu z pancerzem i bronią świecącą na kilometr. No dobra, ten Metin może nie był taki straszny. Prawda jest taka, że wszystkie M M O to pożerające życie nowotwory i gra się w nie tylko dlatego, że chłopaki z osiedla również grają. Oczywiście, nie obyło się bez kłótni pod blokiem oraz słynnych pojedynków P V P Seby z Matim. Raz pamiętam sytuację, gdzie dwóch najlepszych kumpli przestało się do siebie odzywać, bo jeden zrobił P K drugiemu, bo się o coś pokłócili. Słynne wiało grozą na kilometr, a osoby z najsilniejszą postacią siały postrach w każdym gimnazjum.
Mam przyjść wojem?
W Metinie można też było tworzyć gildie, posiadać własne siedziby, co już w ogóle tworzyło szkolne gangi sprzedające mefedron czy inne gadżety.
No elo łysy, masz jakieś ćpanie? Może? Jakie ćpanie? Ja nie wiem, o co chodzi, zostaw mnie. Dobra, dawaj mefedron. pięćdziesiąt groszy.
Wielkim minusem gry jest brak fabuły, questy są ch... W zasadzie idziesz przed siebie i expa, co szybko się nudziło i pozostawiało pewien niesmak w ustach, podobnie do tego, który zostawiał ci
Na
Twój stary,
gdy zostawałeś z nim sam na sam w pokoju.
Na zakończenie opowiem wam jeszcze kawał. Co mówi typowy gracz M M O, kiedy obudzi się z kacem po ciężkim zgonie? O kurwa D C.
No elo, łysy.
Uwaga! Przed włączeniem tego odcinka upewnij się, że masz ustawioną jakość H D, gdyż tylko wtedy będziesz mógł w pełni cieszyć się grafiką prezentowanej gry.
Witajcie moi mili, wreszcie nadszedł ten czas, abyśmy mogli w kolejnym odcinku zaprezentować najlepsze M M O w historii gier komputerowych.
Gimby nie znają!
Jeżeli mówi wam coś majestatycznie wyrenderowana grafika na CryEngine trzy, jeżeli mówią wam coś setki godzin na wbijaniu levela, jeżeli wcieliliście się kiedykolwiek w Knighta albo Druida, to znaczy, że pamiętacie Tibię, najcudowniejsze dzieło w historii gier M M O, no to
Zaczynamy!
Kiedy czas mam, to gram, a czas ciągle mam, więc będę grał ile sił w komputerze. Mam ambicje wysoko mierzę, chcę mieć level numer sto. Grać, grać to jest motto.
O, a widzę teraz, że cię wyrwaliśmy z bardzo dobrego ekspienia.
E, tak, więc byłem sobie na e, Giant Spiderze. The Giant Spider.
Tibia to gra legenda. Nie ma chyba M M O bardziej owianego tajemnicą. Za czasów mojej gimbazy Tibia była tak popularna, że grał w nią praktycznie Gra była tak uzależniająca, że głośno było o przypadku, w którym matka zabroniła swojemu synowi grać w Tibię, a ten
Każdy gimbus.
Przypalił jej krzesłem
ulepszony na plus dziesięć.
Słyszeliście, co zrobiła moja stara? Usunęła mi konto w Tibi. No co to kur... jest? No i przyjebał jej tym krzesłem.
Ale co tak naprawdę robimy w tej grze? A to w zależności, jaką klasę postaci sobie wybierzecie.
Kolega jest akurat Knightem, to on z, y, wali z, tak, z Aksa, a ja jestem y, z druidem i walę z różdżki.
Chodzenie i napieranie potworów, zbieranie lutu oraz obserwowanie cudownie wyrenderowanego nieba. To jest właśnie Tibia, jaką znam. Jeżeli do tego dorzucimy fakt, że gra miała ch... zabezpieczenia i łatwo było zostać zhakowanym, szczególnie jak zabiło się nie tego gracza co trzeba,
Po pierwsze, jestem hakerem, to mam większe prawa niż wy. Pilnujcie dupski swoje.
to rozgrywka dawała nam niesamowite wrażenia. Niekiedy można było się ostro wkurzyć. Warto wspomnieć, iż Polacy byli najlepszymi graczami w Tibii.
Pokażę mojego sorca. To takiego dwa dni go robiłem. czterdziesty level, trzydziesty siódmy M level.
A jeden z naszych był pierwszą osobą, która wbiła legendarny trzysetny level. Swoją drogą, granie w to M M O mogło być niezłym interesem. Niektóre konta szło opchnąć za kilka tysięcy złotych, co nieraz było powodem brutalnych ataków uzbrojonych w nożyczki gimbów na bogu ducha winnych posiadaczy potężnych postaci.
A teraz na poważnie.
Tibia to totalna ch**a. Gra sp***na po całości, począwszy od elementów er pe gowych na oprawie audiowizualnej kończąc. W grze nie ma nieba, nie ma dźwięków. Postacie poruszają się, jakby zesrały się w gacie, a ilość umiejętności i rozwój postaci jest ograniczony jak mózgi ludzi grających w to ścierwo. Tibia pozbawiona jest jakiejkolwiek fabuły i jedyne, co tam robisz, to przycisk myszki jak jakiś zjeb, atakując rozpikselowane, paskudnie zaprojektowane potwory.
Na Dalasz
Jedynym plusem tej gry jest rozbudowana społeczność oraz wielka mapa. Ale co ci po wielkiej mapie, jak wszystko wygląda jak obryzgane gównem i żygowinami? Każdy, kto spędził chociaż godzinę z tym ma zrysowany łeb na resztę życia.
gównem,
Ja rozumiem, że granie w gry to hobby i tak dalej i w zasadzie nie ma żadnej różnicy między pielęgnowaniem kwiatka a wbijaniem leveli naszej postaci. Ale róbcie to w jakiejś wartościowej grze, a nie takim syfie bez polotu i finezji, jakim jest Tibia. To tyle na dziś. Jeżeli masz zainstalowaną Tibię, to pierdnij się w łeb i skasuj konto. Być może jest jeszcze dla ciebie nadzieja. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Witam, elo, cześć!
Siemanko.
W siódmym odcinku Dzisiaj przedstawimy ulubioną grę
Gimby znają.
wszystkich gimbów,
a mianowicie League of Legends lub jak to woli Jeżeli już boli cię dupcia,
Lel.
ty mój mały, słodki pindolku,
to tam na dole są komentarze, możesz wylać swoje bóle, a ja rozpaczę twoje głębokie przemyślenia. No dobra, mamy mida, mamy topa, mamy bota, no to League of Legends to typowa drużynowa
zaczynamy!
na lanka. Bierzesz ekipę, zgarniasz kapuchę i z***alasz na ustawkę.
Potyczki toczymy z żywymi, co za czym idzie, wkurzącymi graczami, szczególnie jak traficie na jakiegoś który zreportuje was tylko dlatego, że dobrze gracie.
gimba,
Z drugiej strony, pewnie nie jeden gracz się zdziwił, jak jakiś pronakupiacz okazywał się mieć osiem lat. Co ciekawe, na LoLu można zarobić grubą kapuchę, podobnie jak Jarosław Pasza Biceps na Counter Strike'u. Co roku organizowane są międzynarodowe zawody a zwycięzca dostaje dziesiątki czy nawet setki tysięcy dolców, albo i jeszcze więcej.
wyciągania chuja z wody,
Tak w ogóle za granicą powstają szkoły, gdzie młodzi adepci szkoleni są w dziedzinie LoLa. Ciekawe, jak wyglądają wykładowcy. Tak na poważnie to nie ma co hejtować LoLa. Gra wymaga od młodego człowieka odrobiny pomyślunku, uczy działać drużynowo. No chyba że traficie na totalnych zje... Wtedy choćbyście posiadali umiejętności strategiczne jak Sobieski czy Batory, to niestety mecz skazany jest na porażkę. Najciekawiej gra się ze zgraną ekipą, będąc w kontakcie na TeamSpeaku czy Skype'u. Bardzo dużym plusem LoLa jest polska wersja językowa. I nie mówię o samej grze, ale o społeczności. Oficjalnym językiem urzędowym LoLa jest polski. Serio, na jaki mecz nie wbijecie, zostaniecie przywitani ku... i ch... na ekranie czatu. Oczywiście każdy gracz posiada dokładne informacje od i Podobnie jak w C S ie.
twojej starej twoim starym.
No dobra, no to może opowiem wam kawał o LoLu. Co robi Shen na stacji benzynowej? Tankuje. Rozumiecie? W sensie ten Shen to taka postać, która robi często za tanka. Taka gra słowna, no bo tank po angielsku, dobra, nieważne. To tyle na dziś. Nie będzie żadnego specjalnego pożegnania, po prostu sobie już idźcie. A najlepiej idźcie sobie do innych odcinków naszych serii. Pozdrawiam.